Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Różaniec za Ojczyznę według wskazań świętego Andrzeja Boboli. Rozważania tajemnic bolesnych. W dwa tysiące pierwszym roku, w dniu rocznicy swej męczeńskiej śmierci, przyszedł do mnie święty Andrzej Bobola o czwartej nad ranem i nadmienił, że pragnąłby, abym odmówiła różaniec, część bolesną, łącząc i ofiarując Ojcu Niebieskiemu z cierpieniami Jego Syna również cierpienia świętego Andrzeja w intencji Ojczyzny. Podczas wspomnianego spotkania ze świętym Andrzejem zrozumiałam jasno, że święty nabył swoim nie mającym sobie równego, świadomym męczeństwem nasz naród, naszą ojczyznę Polskę na szczególną opiekę. Jego patronat nad Polską jest owocem jego męki. Spróbujmy nagłośnić ten różaniec Andrzejowy. Przecież święty Andrzej sam podał pomoc dla ojczyzny różaniec. Tymi słowami w liście do księdza Józefa Niżnika, kustosza sanktuarium w Strachocinie, zwróciła się pani Ewa Józefa Strużyńska z Warszawy. Dlatego w strachocińskim sanktuarium jest odmawiany w szesnastym dniu każdego miesiąca różaniec za ojczyznę według wskazań świętego Andrzeja Boboli. Oto treść tych rozważań różańcowych. Rozważania tajemnic bolesnych, druga wersja. Pierwsza tajemnica. Modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu i pojmanie świętego Andrzeja Boboli. W obliczu cierpienia rodzi się w człowieku bunt i odrzuca cierpienie, bo uważa je za największe zło. Chrystus tak nie postąpił, choć prosił pokornie Ojca o oddalenie kielicha goryczy. Akceptacja cierpienia przez Syna Bożego przyniosła światu odkupienie. Możliwe, że wieści o gwałtach w Janowie dokonywane przez kozaków doszły już do miejscowości Peredyle, gdzie znajdował się Andrzej Bobola.
Wskutek nich Bobola wsiadł na wóz, by się schronić gdzie indziej. Ale kozacy dopadli go jeszcze w Peredyle jadącego wozem. Woźnica rzucił lejce i zbiegł do lasu. Andrzej zaś pozostał na miejscu i polecając się Bogu, oddał się w ich ręce. Było już po południu. Módlmy się za tych, którym trudno jest pogodzić się z pełnieniem woli Bożej. Druga tajemnica. Biczowanie Pana Jezusa i katowanie świętego Andrzeja Boboli. W pretorium Piłata odbył się najdziwniejszy proces, jaki zna historia. Człowiek sądził Boga. Postawił obok Boga Barabasza, który był mordercą, i kazał ludziom wybierać. Ci wybrali złoczyńcę. Potem dla uspokojenia sumienia Piłat mówi: nie znajduję w nim żadnej winy, i umywa ręce na znak niewinności. Tłum jednak tym się nie zadawala i chce więcej. Dlatego Piłat zdecydował, jak mówi ewangelista. Kazał go ubiczować. Kozacy po schwytaniu Andrzeja poczęli natychmiast nawracać go na wiarę prawosławną. Namowy i groźby nie odniosły skutku. Wobec tego obnażyli go, przywiązali do płotu i skatowali nahajkami. Następnie bili po twarzy. Wskutek tego Andrzej stracił kilka zębów. Następnie związali mu ręce, umieścili go między dwoma końmi, do których go przywiązali, i ruszyli do Janowa. Kiedy w ciągu czterokilometrowego marszu Bobola opadał z sił, popędzali go nahajkami i lancami, po których pozostały dwie głębokie rany w lewym ramieniu od strony łopatki. Módlmy się za tych, którzy wydają niesprawiedliwe wyroki i skazują dziś bliźnich na cierpienia. Trzecia tajemnica. Cierniem ukoronowanie Pana Jezusa. W czasie przesłuchania Piłat pytał Chrystusa: czy ty jesteś królem żydowskim? Oskarżony powiedział: tak, jestem królem.
Żołnierze postanowili wyśmiać królewską godność Chrystusa. Szybko znaleźli potrzebne rekwizyty. Płaszcz koronacyjny, purpurowy łachman, berło, trzcinę i koronę uplecioną z cierni. Zainscenizowali koronację króla. Chrystus przyjął tę obelgę w głębokim milczeniu. Odarty Andrzej Bobola z szat, pokryty sińcami i krwawiącymi ranami, odbył swój wjazd triumfalny do Janowa, gdzie eskorta oddała go niezwłocznie w ręce starszyzny. Tu przyjęto go podobno szyderstwami i okrzykami. To ten Polak, ksiądz rzymskiej wiary, który od naszej wiary odciąga i na swoją polską nawraca. Jeden z kozaków dobył szabli i wymierzył cięcie w głowę Boboli. Ten jednak wskutek naturalnego odruchu uchylił się i zasłonił ręką tak, że częściowo udaremnił śmiertelne cięcie, ale za to poniósł bolesną ranę w pierwsze trzy palce prawej ręki. Głowę Chrystusa miażdżyła korona cierniowa. Głowę Andrzeja miażdżyły splecione gałązki wierzbowe. Módlmy się za tych, którzy dziś gardzą bliźnimi, poniżają ich i odbierają im dobre imię, cześć i szacunek. Tajemnica czwarta. Niesienie krzyża na Golgotę. Po wydaniu formalnego wyroku śmierci na Chrystusa Piłat nie troszczył się więcej o niego. Skazaniec przyszedł pod władzę setnika. W pretorium uformował się pochód na miejsce stracenia. Według zwyczaju rzymskiego pochód otwierał woźny, który ogłaszał ludowi pochodzenie i zbrodnie skazańców. Za nim szli przedstawiciele Sanhedrynu. Potem Jezus z krzyżem między dwoma skazańcami. Obok nich czterech żołnierzy katów. Pochód zamykało stu żołnierzy pod wodzą setnika.
Rozlana na twarzy kapłana Boboli dobroć podrażniła jednego z katów, który końcem szabli przekłuł mu oko. Publiczne okrucieństwo było świadectwem wiary Andrzeja i mogło wzbudzić litość wśród tłumu. Wobec tego kaci zawlekli ojca Andrzeja do stojącej na placu rzeźni i rzucili na stół. Gdy na ponowne wezwanie do odstępstwa od katolickiej wiary padła z ust męczennika odpowiedź odmowna, kozacy rozpalili łuczywa i przyłożyli ogień do zsiniałych boków męczonego. By wyszydzić jego kapłańskie funkcje, nawbijano mu pod paznokcie drzazgi. Nożem zaś ściągnięto skórę z jego dłoni, a naigrywając się z kapłańskiej tonsury na głowie, wycięto duży płat skóry. Od karku aż po czoło. Parodiując ornat, odwrócili kaci kapłana na stole i nożem nacięli skórę pleców na kształt ornatu. Następnie zaś zdarli ją od łopatek poprzez plecy, zasypując straszliwą ranę sieczką i plewami. Módlmy się za tych, którzy cierpią z powodu grzechu bliźnich. Tajemnica piąta. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Nazywano go nauczycielem i Panem. Pozostał nim do ostatniego tchnienia. Nawet z takiej katedry, jaką był krzyż, przemawiał. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Niewiasto, oto syn twój. Synu, oto matka twoja. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Pragnę, wykonało się. Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mojego. Zbolały ojciec Andrzej w cierpieniu bez przerwy wzywał imion Jezusa i Maryi.
Podnieceni oprawcy obdarli mu dolną część tułowia i poranili. Obcięli nos, uszy i wargi, by w możliwie najboleśniejszy sposób pomścić się za kapłańskie słowa gorliwego apostoła od tyłu, czyli u nasady, przez głęboki otwór w szyi wyrwano mu język, pozbawiając go mowy. Na koniec jeszcze grubym szydłem rzeźniczym przedziurawiono mu lewy bok, kierując go w stronę serca. Zhańbiono już wszystko. Przed oprawcami leżał krwawy ludzki strzęp, ale ciągle jeszcze żyjący, wstrząsany konwulsyjnymi drganiami. By nasycić się tymi drgawkami, zbezczeszczono człowieka, porwano go ze stołu, okręcono sznurem i uwieszono u powały za nogi. Ciało zadrżało jeszcze silniej, a oprawcy zarechotali okrutnym śmiechem, mówiąc: patrzcie, jak tańczy. Straszliwe katusze trwały dwie godziny. Skrócili je ze znużenia kozacy podwójnym cięciem w szyję, co sprowadziło śmierć o trzeciej godzinie po południu szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku, Wigilię Wniebowstąpienia Pańskiego. Módlmy się za wszystkich chorych i cierpiących. Polećmy także Bogu tych, którzy opiekują się ludźmi w potrzebie. Modlitwa za Ojczyznę. Boże, za przyczyną świętego Andrzeja dopełnij miłosierdzia nad naszą Ojczyzną i odwróć grożące jej niebezpieczeństwa. Natchnij mądrością jej rządców i przedstawicieli, a jej obywateli zgodą i sumiennością w wypełnianiu obowiązków. Daj jej kapłanów, zakonników i zakonnice pełnych Ducha Bożego i żarliwych o zbawienie dusz. Umocnij w niej ducha wiary i czystości obyczajów. Wytęp wszelką zazdrość i zawiść, pijaństwo, nieposzanowanie mienia społecznego, niechęć do rzetelnej pracy oraz uszanowanie praw każdego człowieka. Niech rodzice i nauczyciele w bojaźni Bożej wychowują młodzież i przygotowują ją do życia w społeczeństwie.
Niech ogarnia wszystkich duch poświęcenia i ofiarności względem Kościoła i Ojczyzny, duch wzajemnej życzliwości, jedności, przebaczenia. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.